Dobra, robimy tak.
No to jak tam u ciebie?
<laughs>
Nie.
Jakie to było chamskie! Quick kill, Hiszpan. Cyk. O nie! Zabiłem go, nawet nie było widać kiedy. Nirola zabijemy. Ja go zabiłem podczas tego. O nie, dostałem bana.
Ja.
czternaście godzin streama gościowi zrobiłem. Będzie musiał siedzieć do szóstej rano. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie trollować streamerów na Twitchu. W sensie takich małych streamerów. Nie dość, że liczbowo, to jeszcze wiekowo. Dlatego na samym starcie zostawcie oczywiście łapę w górę, ze względu na to, że zdaję sobie z tego sprawę, że ostatnio jest to wasza ulubiona seria, jak po prostu wbijam się na cheatach do kogoś i robię mu wodę z mózgu. Standardowo dwadzieścia pięć tysięcy łap w górę, kolejny tego typu odcinek, dlatego zostawcie w tym momencie. Subskrybujcie kanał koniecznie ze względu na to, że przypominam o zakładzie z Nexa o dziesięć tysięcy złotych, kto szybciej wbije milion subów. Tutaj macie trzech ostatnich zwycięzców konkursu na właśnie takie pety do Among Us. Jeśli również chcecie je zgarnąć, to wystarczy właśnie zostawić łapę w górę, suba z dzwonem i napiszecie, o której godzinie oglądacie ten film. A i wiem, że obiecałem odcinek z trollowania dużych streamerów i wbijania się im na live'y i robienia różnych fajnych rzeczy, ale aktualnie, no niestety, możecie zostawić znicza w komentarzu dla Amonga, bo nikt już nie streamuje Amonga, wszyscy mają powoli w dupie tą grę. Dobra, słuchajcie, w takim razie pora kogoś znaleźć i zniszczyć mu dzień. Znaczy w sumie to zrobić mu dzień tak naprawdę. A i pamiętajcie, cheatowanie jest złe, tylko ja mam permisję, żeby cheatować, bo robię to w dobrej sprawie, żeby dać wam rozrywkę i żeby na buziach innych wywołać uśmiech, a wy pewnie nie, wy po prostu chcecie przytryhardować przy swoich kolegach, więc to się nie liczy, widzowie. Dobra, słuchajcie, w takim razie mamy tutaj live Hiszpana, wbijmy do niego, napiszmy siema wariacie. Chłop ma generalnie, mi się wydaje, że tak jest dziesięć lat, na sto procent, widzowie. Słuchajcie, plan jest taki, żeby wysłać mu potężnego donata. Gość ma koniec live'a za dwadzieścia jeden minut i ma przedłużanego. Jedna złotówka to jest pięć minut. Chłopca ma w ogóle fajnie porobione, ale słodko. Dobra, słuchajcie, trzeba mu wysłać donata.
O kurde.
O kurde, <laughs> chłop nie zauważył chyba, co? Dobra, widzowie, słuchajcie, w takim razie...
Yoshi siemanko! Co ty u mnie robisz?
O, <laughs> jak się ucieszył! Dobra, słuchajcie, wysyłamy mu stówę na dobry
O pierdziele.
Ej, Yoshi siema!
początek filmu, widzowie.
Co ty robisz u mnie na streamie? Ej, to jest prawdziwe, bo ma weryfikację nawet, ja nawet sprawdzę.
Ja nie mogę, ale będzie, widzowie, trollowanko. Oj, oj, oj.
To jest Yoshi!
Jest Yoshi, jest Hiszpan.
<laughs> Dobra, szybki blik.
Czekaj, on chyba donata ci chce wysłać.
O kurde, chłopy co przewidują.
Tak, coś filmów przez tego live'a.
Dostałem moderatora! Dobrze, widzowie, wysyłamy mu sto złotych w takim razie. Później wbijamy się.
Yoshi i Tomejosze, sto złotych.
Przedłużyłem mu live'a osiem godzin.
osiem godzin streama! Nie! To jest blikiem przesłane, to nie jest fake! Yoshi tak, odpalam Among Us.
To nie może być fake.
Jazda, wariacie. Dobra, widzowie, łatwo. Słuchajcie, w tym momencie wystarczy, że ponownie odpalimy sobie Amonga na Steamie.
Możesz. Ej, to... Ja pierdzielę! sto złotych donata i blikiem to jest przesłane!
Chłopca jest w szoku w ogóle. Nie wie, co się dzieje.
Ja mam już cel zapewniony na zdrowie.
Wariacie, a jak cel na zdrowie, to ty na wódkę chcesz? Dobra, słuchajcie, teraz wystarczy, że odpalimy sobie BlueStacksa. Odpalamy w tym momencie naszego zmodowanego Among Usa. No i tutaj z innego odcinka powiadomienia dostajemy.
To jest y, mój serwer Discord, a już...
O, dobra, wbijamy do niego do Discorda, widzowie. Gość generalnie cieszy się z tego, że ma czternaście widzów. A co jeśli zrobimy mu nagle pół tysiąca widzów, odpalimy cheaty i zaczniemy go trollować? Zobaczymy, widzowie. Dołącz do widzowie Hiszpana. Ale pamiętajcie, widzowie, najlepszy serwer Śmieszki Yoshiego. Jest nas tutaj już, no, dosyć dużo, widzowie, bo sto trzy tysiące.
Ja nie wiem, co ja mam mówić.
Sam ty.
Jezu, on się rozpłakał? O nie, znowu mam poczucie winy. Siema.
Siema!
Ja pier...
Co tam, co tam chłopaki, gramy w Amonga? Razem?
Gramy!
Bez kitu.
Yoshi, pozdrawiam odcinek.
Ja też pozdrawiam wszystkich widzów.
Ja.
No tak, ale...
Chłop mi pisze, nie cheatuj. Ty, wariacie, kiedy ty streamować zacząłeś?
No to tydzień temu pierwszy stream zacząłem.
Jak mi się głos trzęsie. Ile najwięcej widzów miałeś?
Najwięcej widzów miałem trzynaście.
Czyżby Yoshi chce zrobić, żeby przyszli widzowie do siebie?
Teraz.
Czyżby wykr- wyknułem jego plany?
Oj, oj, oj. Robimy rajda, widzowie. dziewiętnaście tysięcy osób ping.
Muszę powtórzyć słynne słowo Szymka Minecraft. Muszę powtórzyć, co tu mówi Szymek Minecraft.
Jazda, widzowie, lecimy z tematem. Robimy mu rajda w takim razie. dwieście osób chłop już ma, dwieście osób.
Siemanko wszystkim!
Ej, nie, ja, ja, ja podejrzewam, że Yoshi ma znowu te cheaty do Among Us.
Ja nie mogę. Oj, chłopie, jak ty trzysta osób na live'ie masz teraz.
Lepiej.
Ile opujących!
Ja nie mogę, chłopcu w szoku jest, nie wie co się dzieje w ogóle.
Yoshi jest bogiem w tym, co robi, nie? Po prostu. Ja
Dobra.
Proszę, pytaj.
potrafi uszczęśliwić młodych, małych streamerów. Matko jedyna.
<laughs> Matko jedyna. Patrzcie, widzowie, jaka, jaką dobrą reputację mam w internecie.
Za szybko leci.
Wariacie, nie poczytasz.
Fajnie tak o.
Ej, ja nie mogę w ogóle wbić do was na tą Europę. Chyba że zrobić lobby na sto osób, bo mogę. Ty, pięćset osób na live'ie masz, wariacie.
pięćset!
Matko.
No, pra, prawie
Dobra, to możesz stworzyć.
Masz, wariacie.
pięćset. I, jeśli, jeśli ja coś dziwnego zauważę, to Yoshi dalej ma cheaty.
Pan popularny się robi.
Nie mam, wariacie. To nie ten odcinek.
No,
Teraz robię odcinek z rajdów ludziom. Dobra, to słuchajcie, ja schostuję jak coś.
Ej, sześćset trzydzieści siedem osób!
Dwieście.
Ile? sześćset, sześćset czterdzieści osób, stary. Nie. Chłopiec w szoku, nie wie co się dzieje. Ty, wariacie, jak ty chyba już musisz tego w grafika zainwestować jakiegoś potężnego. siedemset pięćdziesiąt osób masz na, na live'ie, stary. Jak, jak chyba do tysiąca osób dobijamy zaraz, co? Dobra, to weź tam podaj ziomkom swoim kodzik i gramy chyba, co?
no podałem już na ogólny.
Wam pokazuję? Ej, bo chyba nie mam lobby, jednak nie mogę tego lobby dużego, chyba już po aktualizacji. Bo po aktualizacji mi te cheaty przestały działać i teraz tego, mod lobby też mi nie działa chyba, wiecie? Wariaty, więc sadgę, więc zadga- zagramy sobie w dziesięć osób, co?
A.
Anty-host kick ban ustawiamy sobie i zróbmy sobie zaraz fake impostor, po prostu nie chcę być impostorem, widzowie. Będziemy sobie ich trollować jako crewmate dzisiaj. Jak czat leci, Boże! Hiszpan, jak ja tak patrzę na ciebie, jak ty siedzisz na tym krześle, to ty chyba nie ogarniasz teraz trochę. <laughs> I co się dzieje?
No ja nie wiem, co się dzieje.
Padnie.
Ej, dobra, wbijają ci pozostali od was tutaj, czy nie?
Właśnie wysłałem, ale nikt nie wbija.
Dobra, dobra, to co, na czat trzeba rzucić chyba kodzik.
No.
To czekaj, zaproś na Discorda może ludzi, co? Masz max dziesięć jakiś kanał? To teraz tak, niech biją na voice chata, zrób tutaj, o, dobra, siema.
Nie.
O nie, co tu się dzieje?
O jest. Ej,
Ojej, oj, oj, oj.
Siema! Siema, siema!
Ojeju, co ja, co ja temu gościowi zrobiłem?
Siema.
Oj, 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 chyba zepsułem gościowi Discorda.
Siema, siema.
Siema.
Zamknąć mordę, ja mówię!
siedemdziesiąt dwie osoby wbiły na Szata do gościa teraz. Ajajaj. Cichutko, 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 cicho, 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 cicho. Nie da się, widzowie. Dobra, zmienimy kanał na chwilę. Nie, to się zepsuło wszystko tutaj. Hiszpan nie wie, co się dzieje. Dobra, napiszmy tutaj gdzieś. Dobra, dawajcie na y, priv Discord. Ty, Hiszpan.
No.
Jak ty miałeś osiemnaście followów, nie?
No.
Teraz dwieście pięćdziesiąt masz.
dwieście pięćdziesiąt?
Dobra, sobie, plan jest generalnie taki teraz, żeby być crewmate'em i ich potrolować wszystkich.
Chciałem w ogóle kiedyś to pogadać, ale nie spodziewałem się, że ty wbijesz do mnie na streama.
No to widzisz, Wojek. No to widzisz, Wojek, jak ty kozak jesteś totalny, co? Dobra, to odpalam, bo jak tamci, jak tamci nie chcą grać z nami, trudno.
No.
Yoshi, ale nie graj na cheatach.
Nie no, ja nie mam już, bo aktualizacja była teraz y, tego BlueStacka i no nie działają, nie działają niestety. Dobra widzowie, słuchajcie, robimy szybko tak. Robimy najpierw Show Impostors. Zobaczmy sobie, kto jest impostorem w tym momencie. Stuwa jest cleanem, Klaudia jest cleanem. Dobra, mi się wydaje, że totalny chill. Możemy sobie gadać w ogóle w trakcie, jak chcecie, co nie? Bo to myślę, że bardzo fajne, no, co?
Ej, Yoshi, a jest jakaś szansa pograć z tobą w C S A? Bo tam masz ten nowy, nowy kanał masz e, i w ogóle widziałam.
Proste, że tak. Oj, a to prawda.
Już, już zasubskrybowałam go nawet, nie?
Jezu, ale ty jesteś super. Ale że ty subskrybujesz Yoshi, ale ekipa C S G O. No właśnie widzowie, powrót legendarnej ekipy C S G O. Link do kanału w karcie oraz w opisie. Pierwszy film z Hide and Seeka już na kanale oczywiście, więc wbijajcie po obejrzeniu tego filmu. No i zostawcie subika na kanale Yoshi, ale ekipa C S G O. Lecimy szybciutko po dziesięć koła S. Serio, musicie zobaczyć ten odcinek. Słuchajcie widzowie, zróbmy sobie najpierw complete all tasks. Zamknąłem wszystkie drzwi teraz wszystkim. Oho, wywali, wywa wywaliło mnie.
Wbij jeszcze raz, szybko, szybko wbijaj.
O nie, dostałem bana.
Ja.
Ej, nie, nie wiem, dostałem bana z tego lobby, a sam ja zrobiłem. Dobra, to weźmy, wezmę, zrobię drugą mapę, co?
Dobra.
No dobra.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Ale na-
Nie, dobra, tu trzeba zrobić po prostu force impostor. Ja nie wiem, dostaję już bany, po prostu dostaję już bany. Dobra, odpalmy sobie wallhacka, odpalmy sobie max lightsy. Kill cooldown zróbmy na razie dwadzieścia dwie sekundy, żeby nie podejrzewali. O, ktoś dołączył, dobra, no to jazda. Dobra, szybko kill cooldown sobie zmniejszymy. Kill cooldown zmienimy sobie na trzy sekundy w takim razie. No i jazda, lecimy widzowie, lecimy. I zaraz zaczynamy zabawę. Dobra, weźmy najpierw tego człowieka. No chodź, oni, oni się boją. Dobra, czekajcie, ja mam taktykę, ja mam taktykę. Wszystkich będę tutaj wyciągał. Ale że serio? I, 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 I.
Na oczach?
Na oczach moich, no. Ja sobie... Aha, gość nawet bez voice chata. Nie, bo ja sobie biegałem generalnie, bo chciałem sprawdzić, kto by mnie zabił tak w kozim rogu, że tak powiem. Idę sobie, co nie? W lewo, coraz bardziej, coraz bardziej. Patrzę, a tam Nirol leży i w sumie nie odzywa się, bo nie ma głowy. I ten chłop z tybnikiem, nie wiem, czy to jest I duże, czy, ma, czy L, no ale stoi nad nim, no i go bombi. Albo on, albo tam jest ogólnie vent też obok, więc możliwe, ktoś skoczył do venta i poleciał do laboratorium. No, no i nawet gościu wyszedł z gry, no to właśnie widzicie. No to reszta, to reszta skip chyba, no.
No to skip chyba,
Yoshi cheatował. Oj kurde. Hiszpan, co ty tak cicho siedzisz?
No, no już mogę mówić, ale mi się tak ręce trzęsą.
Co? No ale Hiszpan, ty rozmawiaj ze mną, wariacie, bo ty, ja nie wiem, no. Czuję, jakbyś miał w dupci to, że wiesz. Dobra, robimy tak.
No to jak tam u ciebie?
Dobra.
Nie.
Jakie to było chamskie!
Dobra, to gdzie ciałko?
Jak jest przycisk emergency, no to po lewej przed wejściem tego pomieszczenia.
Nie mogę! Jakie to było chamskie,
No to ja stałem obok Klaudii, teraz robiliśmy te laserki i jej ciała nie było, jak wchodziłem na dół.
Ojej, oj. Znaczy ja byłem y, tam po lewej stronie mapy. Jak się nazywa ten y, pokój obok Meda? Ten z y, laptopem, znaczy z komputerem.
Fajnie się Yoshi wentowało?
Wentowało się fajnie? Hiszpan, dawaj wariacie, na kogo głosujesz?
Dziękuję za trzy złote.
No nie ma problemu, Hiszpan, słuchaj, ja, jak chcesz, to zaraz mogę ci jeszcze bardziej przedłużyć streama. Powiedz, że czat pozdrawia Yoshiego. Martyna, ja czytam czat. Nie, dobra, ja idę taski robić dalej, bo tutaj, nie wiem, wy to tak chyba coś... Nie wiem, pijani jesteście, jak gracie w tą gierkę komputerową. Dobra, mamy całkowicie wallhacka odpalonego.
Ja jeszcze nie piłem dzisiaj, więc no nie jestem jeszcze pijana.
Jeszcze.
Yoshi, nie można tak na odpale grać i Klaudię zabijać tutaj.
Ale że starożytny tylko został w kafeterii i Klaudię zabił i nam nie zwala?
Fajnie się tepać do ludzi.
Tepać?
Yoshi zabił Klaudię i nagle zniknął.
Jak ja nawet na starych cheatach nie miałem możliwości tepania się tam i z powrotem. Starożytny, ja głosuję na ciebie, bo dupisz.
Yoshi, nie kłam tak, bo ci jeszcze uwierzę.
O, no i właśnie, Stuwa by potwierdził, co nie, że ja na przykład ze Stuwą biegałem dużo razy.
No właśnie, potwierdzam.
i, Co prawda okazuje się, że byłem impostorem, aczkolwiek to nie ja zabijałem was wszystkich.
Ale
Ja siedziałem i nic nie robiłem.
Ale...
No,
Ale że Yoshi na Ale że Yoshi znów odpala cheaty.
Ale mogę ci powiedzieć.
Yoshi, ale żeby tak nóż mi, no wiesz co.
Nie no, przepraszam, przepraszam, nie no ja wiesz. Robimy teraz tak, quick kill Hiszpan, cyk.
A nie wiem, bo tak mnie na osiedlu nazywali.
Co się stało? O nie! Zabiłem go, nawet nie było widać kiedy. O nie! Zabiłem go tak szybko.
Że Yoshi się podejrzanie przez całą grę, przez co chwilę się tak strasznie zatrzymuje i się nie rusza. Czy to na pewno nie jest odcinek z cheatowania?
A ja mam pytanie. Dlaczego miałbym biec z dwoma osobami na górę podczas kiedy...
Ale ty nie biegłeś, ale ty nie biegłeś, w miejscu.
No, no tak, nie, no tak, nie biegłem. Po co mam biec z dwoma osobami na górę i narażać się na to, że jeden z nich jest impostorem, albo nawet dwóch i po prostu kampią na jednego fraga i chcą zwentować? Jeśli mogę poczekać, popatrzeć na rotację i polecieć tam, gdzie jest najwięcej osób.
biegł, kto biegł, kto biegł?
Kto biegł?
Proszę powiedzieć, kto biegł? No.
Hiszpan i ty! I tylko was widziałem, że biegniecie na górę.
Aha, tak się bawimy, to wyobraź sobie, że to nie byłem ja, bo ja bym nie zesportował, a ty stałeś w miejscu, więc albo masz cheaty, albo coś tam był, wróciłeś i se wróciłeś.
No wyobrażam sobie.
Dobra, report i tyle,
Ja, ale mam
Nie wiem, Nirol, no ja widziałem tylko ciebie i Hiszpana na górę, no. Dobra, robimy quick kill, Nirola zabijemy.
Jeszcze czerwony jest.
Oj, Nirol, chyba coś nie pykło. <laughs> Ja go zabiłem w ogóle! Ja go zabiłem podczas tego.
Kurwa, szmata.
Ale że report
Ale że Yoshi ma cheaty.
Ale my go zwołtowaliśmy, co jest w ogóle?
No to się zbagowało coś, przez cały obraz
bug,
Nie no to skip.
Niro leżał, to czemu?
Nie no to skip. To Dobra, quick kill i zabijemy...
No, skip, skip.
A kiedy będzie odcinek z tego w ogóle?
No, co?
Ktoś ma cheaty, ktoś ma cheaty, widziałem jak ktoś ciachnął, ale nie wiem kto.
Zaraz będzie, że ja, bo wcale tutaj nie ma pozostałych kilku osób, które również by mogły mieć. Bo uwaga, chciałbym powiedzieć, że niektóre z osób grają tutaj na telefonach.
Ja gram na kompie.
Ja też na kompie.
Ja też na kompie.
A wiecie, że żeby zabijać kogoś na cheatach, to nie trzeba być żywym?
Mi się zdawało, że to Yoshi był.
No nie wiem, w sensie możecie na mnie zwołtować jak chcecie. Ja mogę się przyznać do wielu rzeczy, ale na pewno nie do tych zabójstw, które tutaj były, że tak powiem, widoczne. Co?
Ale równie dobrze ktoś, wiedząc jak Yoshi nagrywa odcinki, może teraz się podszywać.
Mhm. W sensie, no nie no, jak co uważacie, nie?
tak, To chyba odcinek z cheatów jak
Powiem tak, ja skipuję i ja sobie idę gdzieś daleko i sobie róbcie co chcecie. Ja sobie idę robić taski, mam was w dupie. No nie no, mieliście na mnie zwołtować. Ja nie wiem! Ja im robię takie gówno z mózgu, że to jest...
Jak tak bardzo chcesz być wyrzucony.
Dziękuję za grę piękną.
Dobra, teraz będę zabijał wszystkich, używając tylko tego panelu. Hiszpan, gotowy jesteś?
Tak, ja jestem gotowy.
Ja bym chciał być, ja bym chciał, żeby Hiszpan był impostorem.
bardzo.
A ja detektywa.
Nie
Jestem z Hiszpanem, dobrze! O, patrzcie jak się cieszę! Dobra, słuchajcie, zróbmy quick killa na kogoś. Lime, dobra. Co tu się dzieje? Oni nie ogarniają, co się dzieje. Ej, Kasia, y, Kasiula i Starożytny. Zaraz idziemy na, y, w prawo gdzieś, tak?
Dobrze.
Dobra.
Tylko czekaj dwadzieścia sekund, bo taska chcę sobie zrobić.
Dobra, no to sekundka, no, dobra. No, chodźcie, idziemy.
Dobra, dobra, idziemy.
No i patrzcie, o, i patrz, widzisz? Tutaj sobie coś leży. E, ja byłem
Dobra, na tą rundę powiedzmy, że Yoshi jest czysty. Na tą rundę.
Znaczy powiem tak, kogo nie było obok mnie cały czas? Kolaku i chyba Hiszpana nie widziałem całą gierkę.
Ja byłem z niebieskim.
Hiszpan, co masz na swoją obronę?
Ja teraz tutaj, przy tym ciele zielonym, byłem z Yoshim.
To prawda, no. Biegł za mną, więc to nie mógł być on chyba raczej, chociaż nie wiem.
A mi tak dziwnie podejrzanie Kasiula była i nagle ją tepło do ciała i nagle jest report.
Serio? Nie, ona była obok mnie.
Nie, nie Już ja szłam obok ciebie. Potem zobaczyłam ciało, poszłam, zgłosiłam.
No tak. Tak. Nie no, kogoś- Nie no, nie tepło ją.
mogło tepnąć do ciała.
Jakby ja czuję, że ktoś...
nie tepło.
Ja czuję, że tu ktoś uczy się od Yoshiego.
Kasiula, starożytny kliny. Dobra, no to dobra, skip, skip, skipowany wołcik wtedy. Dobra, jedna osoba niech ze mną zostanie. Kasia, ja cię wyznaczam, żebyś sprawdziła moją legitność. Dobra? Stajemy na balkonie, a resztę mam w dupie. Kill cooldown zmieniamy na dwieście pięćdziesiąt sekund, żeby Hiszpan nie mógł nikogo zabijać. Dobra, quick kill i niebieski. Gdzie jest niebieski?
O nie, wywaliło cię, Yoshi.
No i wywaliło mnie, stałem w miejscu, bez sensu.
Pewnie, pewnie za cheaty cię wywaliło.
Yoshi jest totalnym cleanem, mogę powiedzieć.
Yoshi, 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 ty na chwilę postałeś w miejscu i potem się przeteleportowałeś. On cheaty. Bo Yoshi ma cheaty.
Dobra, słuchajcie, podejrzewacie mnie o cheaty. Mi jest smutno, ja sobie idę w takim razie. Super jesteście, pa pa.
Pa, pa.
Pa,
Wbijamy do Hiszpana jeszcze na chwilę. Dajemy mu znowu donate'a. Dzięki za gierkę.
Ludziska, jesteśmy sławni.
Chłopy, co się podniecają. Dobra, wysyłam Hiszpanowi trzy dychy teraz, żeby miał na, nie wiem, jakieś monsterki, żeby wyrobił to dwanaście godzin. No w sumie teraz trochę więcej. czternaście godzin streama gościowi zrobiłem. Będzie musiał siedzieć do szóstej rano.
Teraz na streamie pochwal się.
Nie ma za co. No, dziękuję za wszystkie pieniądze, naprawdę.
Hiszpan wariacik.
Mam stream, ale ja już wiecie co, muszę lecieć do biblioteki.
Oj, Hiszpan, jak ty czternaście godzin streama masz do Zrobienia. Jaka biblioteka? czternaście K streama do zrobienia.
No za wszystko wam dziękuję, za wszystkie followy, za donaty i serdecznie dziękuję wszystkim.
Jejku.
Serduszka dla was.
Jak słodko. Dobra widzowie, więc słuchajcie, to było na tyle, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Ogólnie, bo się możecie zapytać, Filipku, czemu taki łańcuch nosisz na syby? Bo dostałem na urodziny, to powiedziałem Jaworowi i tam reszcie osób, które się poskładały na prezent, że założę na odcinku, żeby im pokazać, że mi się podoba bardzo. Również chciałbym na samym końcu podziękować y, cukierni Olsza za taki wspaniały torcik. Jak będziecie w Warszawie, to polecam serdecznie wpaść i obadać, bo naprawdę totalnie kozackie rzeczy tam robią. Tutaj macie kanał z C S-ikiem, tutaj macie poprzednie odcinki, tutaj jakieś inne rzeczy. Trzymajcie się i hej.